Sporo ludzi, dużo policjantów, bo znajdujemy się w tak naprawdę kwaterze głównej Policji Drogowej w Katmandu. I tutaj dzieją się różne rzeczy, stoją oczywiście fajne samochody policyjne, ale przyjeżdżają też tutaj e, różne pojazdy, głównie motocykle i skutery, które zostały skonfiskowane albo za złe parkowanie, albo brały udział w jakimś wypadku komunikacyjnym. I co się z nimi dalej dzieje? Wszystkie te motocykle są w jednym miejscu zgrupowane i jeżeli chcemy odzyskać taki motocykl, idziemy do tego budynku, odszukujemy, czy on w ogóle tu jest. Jest. Dostajemy kwitek, z tym kwitkiem i mandatem idziemy tu, gdzie stoi ten tłum. Tam opłacamy, dostajemy inny kwitek, jak już opłacimy, i z tym kwitkiem idziemy tu. Tu dostajemy potwierdzone, że wszystko jest opłacone, wszystko jest ok i dostajemy kwitek, z którym idziemy do tego samego budynku, od którego zaczynaliśmy i odbieramy sobie taki pojazd.
Przed Nepalem jeszcze spora droga do unowocześnienia rozwiązań urzędowych do takich na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Jednak to nienależące do najbogatszych krajów świata państwo świetnie sobie radzi dzięki tego typu analogowym rozwiązaniom.